Siemanko, a więc w poprzednim odcinku poznaliśmy sobie Włodeczkę, tak go nazwałem. Tu mam jakiegoś dziadka, tudzież babkę, bo ja nie odróżniam płci w tej grze. Ale wiem, że są drewniane postacie. Aaaa. Bla, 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 bla. Wow, i mam magiczną chmurkę. Tak, magiczną chmurkę. Plansza mi się przypomina normalnie z początków gry. Ale dobra, zobaczymy coś, sprawdzimy coś. Co to da? No niestety to nic nie dało. A z czystej ciekawości sprawdzę sobie, co daje nasza chmurka dymu, tak, smoke. A pewnie jakieś zaślepienie. Tylko ciekawe, jak ją rzucić. Lul. Ciekawe, czy to coś da. Dało! Tylko niepotrzebnie straciłem 3 chmurki aż. Niepotrzebnie. Ale jak widać się udało. Trochę tak chamsko to wszystko zasłaniało, ale mimo wszystko. No nie. No nie. To już mi się nie podoba. Ustawiamy procę na razie. Zobaczymy, czy coś z procą zdziałamy. O, on już na mnie celuje nawet. Dobra, ty sobie podlecisz do góry. Ziu. Hahaha. Teraz bym cię gdzieś z chęcią skierował, tylko nie wiem jak. Jak ja mam stąd wyjść? Tam mamy kluczyk, jak widać. Najlepiej by się było pozbyć tego skaczącego ścierwa i podlecieć sobie raz, dwa do góry, tak więc tak zrobimy. Szkoda bomb, ale trudno. Sio. A za jednym strzałem to raz, dwa. Ustawiamy procę i szybko. Nie chcesz uwierzyć, to popatrz jak lecę, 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 lecę. No skacz. Dobra. Udało się. Bierzemy kluczyk, nie wiem co. Przecież ja z nim nie zeskoczę za cholerę. Huh. Chyba że rzucę w niego. <laughs> Dobra, podlecimy sobie do góry. Tak widać mam chmurki za 50. Spoko. Spoko, za 50 chmurka. Taka chmurka tańsza niż u nas fajki. Tylko ciekawe, jak ja to teraz zrobię. Czekajcie. Tego psa podlecimy na górę. Wow, jak widać ich tu jest wiele. Sio. O mały bym przegrał. Sio do góry jeszcze. Nie, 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 nie. A miało być tak pięknie. Co, robimy to samo, nie? Nie. Nie zupełnie to samo, bo czemu ja muszę, nie wiem, który klawisz jest który klawisz jest do tego przycisku drugiego. W sensie, żeby użyć tej drugiej mocy, bo tak muszę zmieniać.
Kurde, przecież ja nie przeskoczę, ej. Ajajajajajajajaj. Więc najlepiej ten kluczyk sobie położymy tutaj. Następnie zrobimy to w ten sposób, że... Nie wiem, czy tam doskoczę. No obracaj się, gnoju. Najwyżej skoczymy mu... A, prosto na łeb i prawie by tak było. Dobra, ja sobie kluczyk położę, weźmiemy sobie dymek. Dawaj dyma. Dobra. No i gdzieś będziemy musieli tego dyma tu użyć, bo jak widać bez niego się nie obejdzie. No sio z tą lampą. Popatrzcie, jaki kretyn. Sio. W sumie ta lampka nie jest chyba na dole, tak więc tutaj możemy się skryć bez problemu. Tylko tu jeżdżą te durne psy. Ciekawe, czy mnie zauważy. Zauważysz mnie? Proszę, nie zaglądaj na mnie. Dobra. I teraz możemy sobie iść dalej, tylko aby się pozbyć psa. Ja nie doskoczę tu. No nie doskoczę, właśnie. Nie doskoczę, tak więc zdałoby się załatwić tego psa bombą pancerną. Dobra. Szybko. Jebut i mamy po psie. I teraz w łatwy sposób możemy się dostać tam, gdzie chcieliśmy. Jak? Jakim cudem on żyje? To ja zmarnowałem bombę dobrego towaru na to, żeby on sobie żył dalej. To jak ja to mam zrobić? Dobra, wiem, wiem, wiem. Nie tak. No kurde, szybko, bo mi się zaraz... No i dupa. Bo i widzicie, nie miałem procy nastawionej. Zrobię tak, żeby ten klucz tam poleciał sobie. Nie wiem, czy mi to wyjdzie. W sumie już mógłbym to zrobić. Właśnie o to mi chodziło, tylko... Niech on się obróci. Jeszcze trochę. Jeszcze kawałek. No i właśnie, o. I tak się skończyła moja przygoda. Czemu tu nie można nigdzie kupić kamizelki, powiedzcie mi. Jebut. Dobra, zmieniam sobie na tą procedurną. I możemy działać dalej. Kamizelka by mi się przydała, ale kurde, nie wiem, gdzie ją kupić. Skok, no skaczesz, dobra. Udało się. Ja chcę tylko kamizeleczkę, no. Dobra. Dobra, nie będę czekał. Może się uda od razu, udało się. Dobra, tego na razie nie kupuję, tam lać na to. Sio, sio z tym. No i właśnie najwięcej problemu mamy z tym. Z tym kluczykiem. Dobra. Jest ustawione to, co chcę. Jest ustawione to, co chcę. Więc obracaj się, ty psie też jedź.
No, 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 no. I o to mi chodziło. Tylko o to mi chodziło. Teraz, aby poczekać, aż oni się obrócą, ja sobie wezmę swój kluczyk i będę zadowolony. Jo. Bardzo zadowolony. Sio. Sio. No obróć się, suczo. Dobra. Obrócił się. Jejku, prawie bym w psa wlazł. Bierz klucz. W sumie mogę pogadać z tą babką, co ona chce? Z babką chcę pogadać. To już nie wolno mi z babką pogadać. Le, le, le. Nie wiem, o co jej chodzi. No i tego najlepiej potworka by było... Jejku, co ja bym zrobił? Tego potworka najlepiej by było pokonać bombą, bo raczej go nie minę. Chociaż nie wiem, czy w dymie można koło niego przejść. Ale dym sobie zostawię na później. Sio. O, myślałem, że on jest na 3 bomby i wtedy by miał wała lekkiego. Jeszcze tu nie wskoczę, ha. Muszę użyć swojej chmurki. Tylko co mi to da? Ha, ha, ha. Dobra, pytanie numer 1. Jak wrzucić tam klucz? Ha, ha, ha. Nic trudnego w sumie. A ja miałem z tym problem. Sio, durnowaty psie. Dobra, tu niestety muszę zrobić tak samo, czyli pyk. Jeszcze trochę. Dobra. Nawet się drzwi same otworzyły, widzicie jaki luksus? I idziemy dalej. Mam nadzieję, że nie trafimy na żadnego potwora. Gdzieś już najprawdopodobniej jest blisko. No nie. A tutaj to ja nie wiem, jak już to zrobić. Już one są tak... Jejku. No nic, najprawdopodobniej trzeba rzucić ten dym, bo bombek już nie mam. Dymu też nie mam. Wow, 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 jaki szajs. Więc kupujemy dyma i zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo jakoś wtedy mi nie wierzę. Dobra. Tylko nie wiem, w którym momencie nawet go rzucić swoją drogą. Trzeba go najprawdopodobniej rzucić tam, gdzie jeździ ten pieprzony kran. No ale tu znowu ten chodzi, o. Ią, i to... Tu się kończy moja przygoda. Je, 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 je. Szybko. Dobra, chmura, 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 bo już jest ko mnie. Dobra.
Rzucamy klucz. Tylko jak ten pieprzony kran teraz stąd wziąć? Sio. Wiedziałem, wiedziałem, że tak to się skończy. Kamizelka. Czemu wszystko można kupić, a nie kamizelkę, no? Czy ja tak wiele wymagam? Tylko kamizeleczka, no. Szybko. Chmura, chmura, chmura. Jednak ta chmura nie jest taka zła, na jaką wyglądała. Dobra. Głupi ten kran jest, no. Zawsze mówiłem, że go nienawidzę. Sio. Durnowaty kranie. Ciekawe, czy ja teraz tu wskoczę. Wskoczę? Wskoczyłem, dobra. Trzeba obadać teraz, jak chodzi ta postać. Bo jak z kluczem się koło niej przemieścić, to nie jest taka prosta sprawa. Oj, tu jeszcze druga, fajnie. Tak więc dym, dym. Zakurzamy i idziemy. Szybko, szybko, szybko. Mam nadzieję, że te drzwi gdzieś są na dole tutaj, a nie na górze. Nie, no jeszcze skoczek. Mam nadzieję, że te skoczki tu nie wskoczą. Wow, ale fuks. Szybko, szybko, szybko. No nie. Nie, jeszcze ten z latarką musiał się tu pojawić. Tak, jeszcze musi iść w moją stronę. Szybko. Haha. Teraz skoczka ominąć i chyba będziemy w domciu. Tak, a tu to ja już nie mam pojęcia. Jak to zrobić? Jak to mam zrobić? Przecież ja już nie mam bombek. Ajajajajajajaj, co mam w swoim asortymencie? To jest coś pod... Laser. Przecież ja takim laserem mógłbym go... O, wejdź w laser. Proszę, wejdź w laser. Mhm. To sobie wszedł. Trzeba jakoś inteligentnie rzucić ten laser, żeby on się rozpieprzył na nim. No nie, i właśnie straciłem swoją jedyną szansę na wygraną. Co my tu jeszcze mamy? A przecież jeszcze mamy te bombki, ho ho ho. Tylko inteligentnie teraz to rzucić, a znając moje szczęście, tak to nie będzie inteligentnie. Pyk. 3, 2, 1. Jebut. A, za pierwszym razem nawet. I teraz mnie to cieszy, że udało się to przejść. Bez zbędnych latanin po górze. Mógłbym latać po górze, ale po co? No nie, i skoczek. Skoczek to jest najgorsza rzecz. Nawet już nie mam gdzie dymu kupić.
Huh. Już to ja to za rok przejdę, normalnie za rok. No ale już wolę z takim czymś się głowić, aniżeli z czymś innym, bo widzieliśmy gorsze rzeczy wcześniej. Dobra. Jejku, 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 jejku. Dobra, to się nie liczy. Siema, skoczek. Skoczek jest zakręcony, ech, jak baranie rogi. Dobra, teraz to rzucamy tu. Tylko że ja z tym kluczem nie przeskoczę. Ciekawy, czy on przejedzie ten klucz. No dziwo, przejechał. Wow, lalalala. No to teraz mam tam problem trochę. Bo dołem raczej nie przejdę, bo jeździ ten durny pies. No to trzeba użyć bomby, nie? Nie, nie. Tylko ten dureń mnie zaraz zobaczy. O, fajnie, żem klucza zostawił, fajnie. No ale już wiem, co zrobię. Szybko, szybko, szybko. Rozwalę cię, durny psie. Ojejku. Trochę mi to nie wychodzi. Wiem, wiem, nie musicie mówić. Jejku, sam to wiem. Tylko grunt to rozwalić tego psa. Chodź tu, psie. Dobra, nie trafiłem w psa. W sumie równie dobrze bym tego gościa rozwalić. Przecież to na to samo wyjdzie. Tylko ja jak zwykle myślę po fakcie. Pewnie źle tą bombę rzuciłem. Bum. No i poszłeś w PPP, no. A jeszcze na nim zyskałem, to też tam bombę zyskałem i coś jeszcze. Teraz możecie mi skoczyć, panie. Jejku! No. Zawsze wykrakam, zawsze wykrakam. Dobra. Tu już jak widać wszystkiego nasrane jest po kolei. Już nie mają się za co wziąć. Tak więc musimy ten klucz tu położyć. I najlepiej również by trzeba było rozwalić tego potworka. Tylko nie wiem, czy moje dwie bomby na to pozwolą. Tak więc no rzucamy. 3, 2. No nie no. Zobaczył mnie. A! I od początku, nie no, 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 no. Jeszcze ten skoczek mnie durny goni. Trzeba idealnie rzucać tymi bombami, jak widać. Dobra. Bo jak widać to jest nie lada problem. A jeszcze nie mam kamizelki. Chociaż jedna by mi się przydała. Jedna kamizelka, to nie tak wiele.
3, 2... O, ale żem źle strasznie rzucił. Zmarnowałem bombę. I drugą. No to teraz już jestem trochę w dupie, tak więc lepiej zginąć. I znowu będzie problem z przejściem czegoś, no. Nienawidzę tych problemów. Mam za mało asortymentu, że tak powiem. Przydałoby się więcej broni. 3, 2, 1. No i rozpiździł się. I gitara. Co my tu mamy? Chmurkę. Kluczyk tu zostawimy. Czekajcie, bo ja właśnie wcześniej tego nie zauważyłem. On mnie zaślepił i dupa i przegrałem. Więc trzeba wyczaić, jak on chodzi, żeby to jakoś rzucić. 3. No i źle. Źle, siop się, bo zaraz mnie wyczai. I znowu źle. Bum. No i zginęłaś, szmato. Zginęłeś, Boże, zginęłaś. Co ja już mówię. Dobra, tu sobie podwiejemy. Szybko. Tu mamy durne psy i skoczki, jeszcze lepiej. Mam nadzieję, że te skoczki tu nie wskoczą. Bo przejść przez 3 skoczki to już... O, na szczęście mamy koniec. To teraz ogarnąć te skoki. O. I kluczyk nam się wkłada idealnie, normalnie, idealnie i schodzimy w tajemniczy dół. Patrzcie, jaka panienka. Yo, yo, yo. Nie wiem, po co się z nimi rozmawia. I mamy piękną windę na górę. Zawsze, nie wiem, jak ktoś mnie ogląda, to wcześniej mówiłem, że zawsze jeżdżę w dół, a tym razem jedziemy do góry. Do góry, do góry, do góry. To co uwielbiam, jeździć do góry windą, no. I mamy zapisywanie. Patrzcie, jaka fajna plansza w ogóle. Tak więc no, ja sobie również zapisuję i widzimy się w kolejnym odcinku już najprawdopodobniej na powierzchni. Cześć!